Come on, let's go.
Siemka, witam was serdecznie w ósmym odcinku z naszej serii Let's Play List 2013 sezon drugi. Ja jestem Rola 2013, a ze mną dzisiaj Karis
Siema.
i Osa.
Siema.
I dzisiaj co, Karis, będziemy robić?
Benzynę kraść.
Sianie pszenicy i rozsiew nawozu. Takie wiosenne prace. Wiem, że trochę się spóźniliśmy, ale...
Spóźniliśmy.
O, listopad.
Wiosenne, ty powiedziałeś?
Jesienne, przepraszam.
Nie klikaj tego.
<laughs> Jo.
<laughs> Dobra. Dobra, to przedstawimy sprzęty. Jakiś tam kultywator, nie, agregat.
Poznaniak.
O ty, on jest ty, patrz, tutaj pisze.
Nie, czekaj. Agregat sprawnosiewny,
Nie.
Famorol, jakoś tam, dobra.
A tu budynek weszłem.
Siewnik Unia. Czemu to się spuściło?
Poznaniak.
To jest Poznaniak, ty. To chyba Unia Poznaniak, ty, mój
No, Unia Poznaniak, no. To jest Osy traktor.
Firmy Agromet. Agromet. Tak.
Ursus, ty, Jezu.
1014. 1014.
A tu Proxima 85.
Nie, bo 100.
Stuwa? A i coś innego kupiłem. Może i to inne.
A Rola, otwórz maskę, weź, ja chcę wyjść.
Nie.
Jak otwórz maskę.
Nie no, Osa wyjdź. Osa wyjdź. No, Proxima stówka.
I mój w garażu stoi.
I teraz będzie normalnie Lamborghini. O.
Lardo.
No.
16, 14 Ursus.
16, 14 roli. Rola nie prze... I... Dobra, ja będę jeździł dzisiaj z moją Proximą rozsiewaczem. Unia. Max Premium Brzeg. Rola będzie jeździł tamtym sprzętem, kultywatorem z siewnikiem, a Osa będzie jeździł kultywatorem.
A ja agregatem.
To jebać, bierzemy się do roboty.
Nie ma gadania.
Trzeba brać się, bo... Aha, mapa to Ganyę Map V3.
Jakby co, to jest serwer dedykowany, postawiony na 8 osób, więc kto chce, jeszcze
Jak ktoś będzie chciał nagrywać z nami, to... Bo tu pola są dosyć takie wielkie, to przy żniwach by się bardzo ktoś
na TeamSpeaka.
<clears throat>
przydał.
Na TeamSpeaka proszę.
A jak to jest takim wiekiem...
Rola podpiąć ci?
Słuchajcie, wiek od 13, nie Rola.
No dobra. No właśnie, wiek co najmniej 13, nie jakieś tam bachory z Biedronki, które kurwa
Nie,
A Rola na
drą japę.
Wowdzik, ja już mam to podłączanie, wiesz jakie.
które pole?
No dobra.
Woga prowadź, bo ty masz.
Moment, tylko sobie napełnię, nie? Bo nie mam.
A ja tutaj mam już zboże napełnione, przyszykowaliśmy się.
GMO, nie?
No.
Czekaj, to wyjedziemy sobie tutaj.
Ups, w króliki walnąłem.
Ja wyjadę tu, bo mi się nie chce nawracać. A, licznik mam nawet ruchomy. Nie, jedźcie tam, już wyjedźcie sobie. Ja po prostu wyjechałem tutaj, bo nie chce mi się nawracać.
A Rola na które pole? Rola na które pole ja mam jechać?
Za Karisem.
Osa tu.
On tam opatrzył pole.
Może...
Boże, Bożenko.
Te rola może być, te wielkie, czy nie za bardzo?
Ej, na które pojechać ty?
<laughs> Nie no. Tu mamy takie ładne.
Paris. Paris, na które ty, Murzynie? Bo ja nie wiem, na które tam gadaj ta.
No tu.
Dawaj, jedziesz.
Dobra, ale ty kultywatorem musisz pierwsze. A potem on...
No ty też masz rola, agregat.
No.
Cofnij.
Też możesz jechać.
Ale ty potem nawozem ciśniesz, wiesz?
No to... Nie, najpierw ty. No to ja mogę nawozem, to czekajcie. To ja już pojadę.
Cofnij, dobra, to ty jedziesz.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, stój. Ty nie. Najpierw osa tam zrobi troszeczkę.
To ja będę robił.
To pierwszy ja?
No.
Okej.
To najwyżej potem jak rozsieję nawóz, to...
Jezus.
O.
Tak, tak. Każdy głupek wali w słupek.
<laughs> No patrz, nowy...
<laughs> Ale nie wiedziałem.
Patrz, już zgięty.
Ja myślałem, że...
No i szyba wybita i będzie po pysku i nie będzie wypłaty.
<laughs> Ale ja myślałem, że on jest przenikalny, ty.
No, przenikalny.
Mhm. Chyba twoja.
Chcesz mieć ten słupek w dupie za chwilę?
Fajnie.
<laughs> Osa, co ty robisz?
<laughs> No ja robię.
Ja tu dużej różnicy nie widzę.
No ja też.
Bo Osa, nie co ty ćpałeś? Przecież w tamtym tygodniu tutaj jeździłeś agregatem i siewnikiem. Nie, no dobra. Rola, nie, czekaj. To wiesz co? Osa, weź już drugi siewnik.
Nie, po co?
No weź, bo i tak nic nie robisz.
I tak nie ma. Nie wiem, gdzie można agregatować. Tam jest oro na jedno pole.
Nie, ja ci dam siewnik. Rola kupiłeś mu czy nie?
Nie.
Ja mu kupię, czekaj. Siewnik tylko.
<coughs>
No, kupiłem ci siewnik, jedź po niego. Jakby to co Pietrek siejemy? Jęczmień, nie? Rola.
No.
Nie, jęczmień czy pszenicę?
Nie wiem.
Półgodzinowy filmik, nie będziemy nagrywać.
No, jest Pietrek, jest.
Dobra.
Możesz zamknąć klapę. Klapę zamknij. Jak widzisz, ja po dziura, to ci się wysypie.
Zamknij japę.
Bo to wiesz, sterowane hydraulicznie. Wszystko.
No to wal, jedź. Opuszczaj i pszenicę siej. To bez tych, wiesz jak to wygląda, nie?
No.
Dobrze, żeby potem failu nie było. Aż. Jest do roboty ciekawego nie miał. To wiesz co, Rola, ja tu rozsieję nawóz i to potem się zajmę kultywacją tego wielkiego pola.
Dobrze. <clears throat>
No dawkę trochę dam. To ma ładnie rosnąć. Uważaj, Rola, żeby ci tam nie wpadło do kabiny.
Zamknięte wszystko mam.
No dobrze.
<laughs> Nie śmiadziało nawozem.
To tylko to pole siejemy, czy to obok też?
Jak chcesz.
Wiosa pomoże siać. Od razu mówię.
<laughs> A co ty chcesz? Co siać? Jęczmień?
Pszenicę.
Dobra, okej. Okej.
Pszenę ma być. Osa, ty jeszcze nie, że bez pszenicy nie ma zabawy?
A ten siewnik chyba nie ma pszenicy.
Jak nie ma?
A nie, jest. <laughs>
<clears throat> Fajnie.
Są nawet ogórki. <laughs> Żartowałem.
Nie no, nie, tych innych nie się, tylko ten. Nic. Rola jak tam idzie?
Dobrze.
A gdzie to się napełniało? Bo tam.
Tam jak jedziesz koło z tego, ze sklepu na gospod, to masz takie ten.
Chyba.
Uff. Tak, wiesz, tam widziałeś te worki? I Rola wtedy cofał?
Ja obaczę to sobie.
Nie no, wpuść mnie, daj mi twój traktor.
<clears throat> Tu chyba były. Nie, nie, tu nie.
Już jej zjebał.
Nie krzycz. Nie krzycz na mnie, jestem grzeczny.
Jesteś dobrą dziewczynką.
<laughs> Jesteś dobrą dziewczynką.
<laughs>
A właśnie, zapraszamy na serwer dedykowany na mapie Siwus Map.
Tutaj to weź wyłaź. Wyłaź.
Potrzebujemy graczy.
Wyłaź, ja już wiem.
Bo są buraki i nie jest za ciekawie.
Jo. Zamknij klapę. <laughs>
Można tak powiedzieć.
<laughs> Jakbyście zobaczyli, ile tam górek jest, to by wam kopara opadła.
Rola, tylko pół godziny nagrywam, nie? Tylko tak się tam spytam.
No.
O, ja nawet stopera nie włączyłem. Co tam? Nie wiem, Rola, powiedz tak, co ile odcinki będą wychodzić, bo w komentarzach już tam będą na pewno.
O co ile? Nie wiem, może co 3 dni tak. Nieczęsto.
Nie no, nie no i dzisiaj, no i ten dzisiejszy filmik będzie wrzucony jutro, czyli 11 listopada.
A weź to rozsiej.
Święto Niepodległości, więc...
Weź rozsiej, bo muszę się przygotować.
Tak. A może jak będziemy mieć czas, to nagramy drugi filmik też w tego 11. Nie?
Jutro, ale będzie to już z kim?
Stawione, ale może Rola damy radę i nagramy jeden filmik już na zapas.
No, jak zwykle. <clears throat>
Wiesz, żeby już coś tam było na twój kanał.
No. A, jak coś to setka już minęła filmów, więc... I jak minie...
Konkursik?
Śpiewajmy 100 lat Roli.
Nie.
100 lat, 100 lat.
Nie, jak miniemy 3... Jezu. 3000 widzów i będzie konkurs, oczywiście z nagrodami rzeczowymi, nie takimi, że
Ja się dołączę do nagród, Rola nawet.
nie takie różne, tylko po prostu kupię LS-y, takie, nie wiem, paczki wyślę.
Ja też.
Pudełkowane.
Właśnie, pudełko, będzie wersja kolekcjonerska, tam różne takie
I jak ktoś tam, załóżmy, jaki konkurs by mógł być. Nie wiem, że kto tam, nie wiem.
no, najfajniejsze momenty, bo tak już myślałem o tym.
<laughs> Myślałeś?
Tak, zobaczymy, kto dał, nie, Rola zrobimy tak, kto dał tam ostatniego suba. Na 300 coś tam wygra coś, a reszta będą mieli jakieś tam konkursy. Tam odpowiedzi.
Jo.
Tak walniesz sobie najlepiej.
Nie, to tak to nie będzie.
Nie, no po co będziesz patrzał?
Nie no.
Bo wszyscy by se multikonta robili, wiesz?
No. Nie, nie, to zobaczycie. Będzie 300, zobaczycie.
300?
A, ile?
Wylisz mi do 300.
3000.
Ej.
3000, to wtedy powiedziałeś 300 chyba.
3000.
Nie, 3000.
3000 to mi się to chyba przesłyszałem.
300 wylisz mi do... Ej, słuchaj. 300 wylisz mi do 300. Za stówkę wylisz mi parówkę.
Ja nie mogę.
<laughs>
Co za bawon.
Uczę się!
Uczę się.
<laughs> Jest.
W miarę prosto.
Co?
W miarę prosto.
Spokojnie idzie.
Tam osa to wiesz, osa po pijaku jeździ.
<laughs> Nie, nie mam lagów.
No, Pietryk, na tej mapie nawet byśmy mogli grać bez nagrywania, wiesz tam, nie? O co chodzi.
Będziemy grać.
Tak dla zabawy, na polskich maszynach, bo to mapa to jest ten. Mapa oczywiście jest polska, tylko wygląda na taką jakby ruską. Coś w stylu ruskiej mapy. Ale ona jest 100% polska. Ona jest od Nie pamiętam już od kogo ona była, ale... Nie, ta mapa jest od Wojtyla 26. Nie, 28, przepraszam. Ta mapa była oczywiście do LS-a 11. Bo wszystkie mapy się powtarzają. Rola, ile masz procent w rozsiewaczu?
Chyba w tym.
W rozsiewaczu, ja mi się wszystko wali na łeb.
By musiał sprawdzić.
W siewniku.
I, no, tam zobaczyć.
Ja mam 65.
Mi tu pokazuje na monitorze, że mam 32.
No. A ja tu rozsiewam jeszcze na tym polu nawóz, najwyżej coś se porobię.
Ale wiesz, słuchaj, ale wiesz, Wodzi, trzeba zobaczyć, może trzeba rozprowadzić, może tylko z jednej strony jest tak, wiesz.
No właśnie. Pietryk, tam wiesz, jak będziesz tam, wiesz, przez, tam wiesz, tam rozsypywał porówno, to se rękawiczki załóż.
Na ciul mi.
Bo to są już te nasiona nie, jak to się nazywało? Zafermentyzowane, czy jakoś tak, nie pamiętam.
Tego.
Bo wuja sieje tylko ten, normalne, najwyżej tam, jak na swoich większych kawałkach to sieje już takie no, zabarwione. Nie zabarwione, tylko zafermentyzowane, tak na to mówię, no.
TTTT.
Ale to. Nie jestem tam super rolnikiem.
Tylko rolling z krzywym ryjem.
Mhm, fajnie.
Osa!
Żartowałem. <laughs> Ty też mnie zawsze wyzywałeś.
Wiecie, niedługo grudzień. Będą święta.
Wtedy może będzie nawet konkurs.
Pomóżcie.
A jak będą święta, to będą cycki.
Słuchajcie.
Będzie pompa.
Słuchajcie, pomóżcie Foniksowi przetrwać zimę. Trzeba mu chyba, nie wiem, <laughs> komputer dać.
300 wyświetleń. <laughs> Rozsiewacz.
I będziemy już mieć tą, trochę siana dla krów. Bo w stodole chyba się już kończy siano, nie? Z tamtego roku.
No. No już nie ma prawie.
No właśnie, to się przyda coś nowego.
Cześć osa.
Rola! <laughs>
Ja radyjko takie włączone, po cichutku leci.
Me tam jakaś Maria tego innego nie ściąga.
No tam ten to Mario Maria i...
Ja?
Nie, ten, Osa.
Osa to ta.
Nazywalną Radio Maryja i... Rusza głową, że bity.
Słuchaweczki, znieczulenie. <laughs>
I tylko słychać.
Osa, ty i tym twoim wieku. Takie rzeczy. Chyba rozsiewacz już tam chyba nie będzie potrzebny. A to włożę go tak. Kąt, żeby nie przeszkadzał. I właśnie Rola, tu jest moje, tak jakby, nie wiem, kluczowe pytanie. No, jakie będziemy robić bele?
Co?
Prasować to w bale, czy kostki małe?
Ej, przywieź, słuchaj.
To w bale lepiej.
Bale, no to będą bale.
Arif, przywieź mi trochę wody do chłodnicy, bo mi się kurna kończy.
Co?
Kontrolka mi się pali od chłodnicy, weź mi przywieź ten. Trochę wody. <laughs>
Żywiec zdrój może być?
Jo, to tam mnie tam obojętne, żeby tylko była woda.
Gazowana?
Jo, piwo też wystarczy.
O, piwo.
No ale piwo to tylko dla mnie.
Marzenie.
Chyba twoje.
Marzenie każdej osy.
Masz tym barka i wypierdalaj.
<laughs> Masz tymbarka. Gdzie wy macie tymbarki tam?
Ja nie mam. Ja mam Lecha. <laughs>
Bacz jak osie idzie.
Nie no. Dobra, rozsiewacz tam w tej szopie, albo jeszcze nie trochę co.
Osa, wyłącz to Radio Maryja.
<laughs> Nie idzie, no mówię, no.
No to se słuchaj.
Dobra, rozsiewacz tu nie będzie przeszkadzał.
Jak tu drzwi zamknąć? <laughs>
Aha, bo Radio Maryję słychać.
A, jest szczęśliwa wiadomość. Fonix powrócił akcji i będzie z nami grał w LS-a.
A, du, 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 du.
Dzisiaj już był, miał nagrywać, ale matka przyszła, jeb z dzidy. Dobra, z Fonixa to będą nudy.
A ty tam Rola, kurna, przerwy se robisz?
Tylko popijasz. Musimy zapierdzielać.
Ej, czteropak żubra sam się nie wypije.
Dobrze. Dobra. Będzie dzisiaj może na tym odcinku.
Na tyle.
No, więc siemka, żegnamy się. Ja, Rola, Osa,
Bye bye.
Karis.
Bye bye. To ja jadę presować sobie sianko.
Tace gacie na raj.
A wam życzę jutro miłego oglądania.
Pusty mam.
Wesołych świąt.